Siemka w siódmym dniu, z tego co dobrze liczę. Tak pomyślałem, że jeżeli chcielibyście jakiś filmik w jednym dniu z perspektywy Rafeo, to mówcie. Coś się załatwi. Fraps jest, to mu się tam podinstaluję. Ja tymczasem idę farbować owieczki. I nie wiem, Rafeo może materiału pozbiera w końcu, a ja będę budował.
Na przykład.
No drewno, kamienia dużo potrzeba. Cobblestone'a.
Tu masz owce.
O, to mój pies. To są świnie.
Ja je pozabijam.
Nie bijaj, nie zabijaj, niech żyją. Oj. Jak ktoś ogląda Bleacha, to zobaczył, że mój pies zrobił szunpo. <sighs>
Co zrobił?
Nie oglądasz Bleacha, nie? Tak zwane szybkie kroki. Nie no dobra, ja idę budować, bo znowu skupię się na czymś, co nie trzeba. Zrobię sobie zbroję macierzystej otchłani. Zostaw, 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 moje surowce.
Nie! Owce, owce, owce!
Nie zesraj się. O, ładna owca. To czekaj, nie zabijaj ten barw. Jejku, ale one szybko biegają, te psy. Shinigami normalnie. Chodź tu, chodź tu, piękna. Dobra, zbieraj to. Ja żółtego a nie, mam czerwonego.
Są ciemne.
Co ciemno, co ciemno, co?
Szare.
No po co ci szare?
Też możesz przefarbować.
Szare to na Facebooku. Okej, nie mam pytań. Zapomniałem. A fajne drzewka. Chodź tu.
Już idę.
Nie ty. Drzewa fajne.
Tu jest żelazo i ty nic nie mówisz.
Ale nie wiem, nie patrzę. Ja jestem od prezentowania odcinka, nie?
Też racja.
Jejku, jejku. A ja zamiast łapkami to każdym możliwym narzędziem to robię. O, czerwony barwniczek. Oj. Lamie niesamowicie. Chodź tu, owieczka z moich snów.
O, jest teren. Oj. Mów coś, Rafał, bo...
Znalazłem fajną jaskinię, ale boję się tam wejść z psem.
Aha. Nie no, ale ogólnie coś mów, nie jak ci hasło padnie, komenda. Komenda move.
Okej.
No to komenda move.
Okej. Znalazłem krowę.
Nawijaj, co tam u ciebie, co tego.
No właśnie, mój pies zagryzł krowę. Widzę ośmiornicę.
Krowę zagryzłeś?
Nie, mój pies. Zagryzł.
Aha.
Słyszę pająka.
A ja się zgubiłem. Gdzieś tam chyba był mój domek. Znaczy nasz. O, jest, jest, jest.
Trzeba iść do kopalni.
O, jeszcze lepiej owieczki są. Owieczki to moje życie. A tak poza tym...
O! Mam spawnera znalazłem.
Czego?
No tam gdzie się trupki robią w tych skrzynkach.
Ja wiem, jak to się nazywa, ale jak ty powiedziałeś?
No mam spawner.
Powiedz wolniej.
Nie umiem.
Powiedz wolniej. Bo słyszałem mount spawner, jak w WoWie są mounty.
No najwyraźniej źle powiedziałem.
A ty powiedziałeś mount?
No.
Oj, fajnie. O, fajnie, owieczki tutaj się przypanoszyły do domku.
Jak chcesz pozwolić sobie na ten, to się tepnij do mnie.
Na co? Nie będę się teleportował. To ma być bez użycia komend i tak dalej, nie? Kręcone. Chodź tu, chodź tu.
To jest spawner świni.
No to zombiak tam wyleci. Ostatnio jak grałem, to też była świnka, zabrałem świeczki, znaczy pochodnie i wyskoczyła mi ta
No właśnie słyszę zombiaka.
zombie. Nie mam łopaty, mam łopacona. Nie, dobra, ja tu muszę definitywnie coś zrobić, bo naprawdę aż wstyd. Dobra, podsumowanie dnia, zrobiłem dywan i Rafał left the game. Wchodź szybko.
Connection lost.
Ojej, chyba ci neta rozłączyło, bo z TeamSpeaka też cię wywaliło.
Może coś mi z netem jest. Zaraz zobaczę. Nie no, wszystko ok. Fraps mi nagrywa, wszystko pięknie. Jejku, wyłączył mi się TeamSpeak w ogóle. <laughs> Też pięknie. To u mnie był błąd. No bo... Ojejku, coś z internetem w ogóle mam. Ale to tam się... Ja to naprawię. Dobra, to ja zatrzymam na chwilę produkcję i za chwilę wracamy. Dobra, u mnie z netem wszystko w porządku. Rafał zaraz odpali maszynę i wróci z powrotem. Ja w tym czasie udam, że coś robię. Może zrobię sobie czerwoną ścianę. Klocuchów nie starczy, ale... To będzie drewienko. Nie, czekaj, bo tu jest po 3, dobra. Się wkopałem. Niby pokazuje tutaj, że jest, ale go nie ma.
User entered your channel.
O, wszedł. Wszedł dół.
Jeszcze nie wszedłem.
Znaczy na TeamSpeaka wszedłeś.
No już w Minecrafta.
O, widzisz, jak ładnie zrobiłem? Dom.
Nie wiem, nie widzę.
Weź mi tu pies stąd.
Ja tu się spawnerem zajmuję.
Ty surkę wydobywaj, nie spawnery mi tutaj.
Tu będzie żelazo.
Dobra, kawałek ściany mamy odwalony. Jak se ludzie myślą, ale nuda anuluje subskrypcję, a ja już to mówię piąty raz. Łopatą, łopatą. Nie wiem, po co nam szkiełko w przejściu do drugiego pokoju. No idę pokopać trochę. Może jakiś... O, czemu pokazuję ci moją i twoją teksturkę? Dobra, nieważne. Ja tu pokopię.
O, mam dwa redstone'y, chleb, proszek, brązowy barwnik, 4.
Wanisz?
Co robię?
Wanisz?
Nie.
A. Ojejku. I po łopacie.
O, ja już nie wrócę do domu.
Czemu niby? Ale mnie to wkurza, że cię tu pokazuje. O, ciemno. Skończę ten nudny domek. Jakąś kopalnię. Trzeba będzie zrobić.
A ja uciekam do domu.
Uciekaj do domu. Pewnie będziecie tutaj dwóch, dopóki się nie wyloguję.
Zgubiłem się. Proszę, tepnij mnie.
Nie, umrzyj. Zgiń, przepadnij. O, ty psie. Suko niemiłosierna.
Ale tu mam redstone'a. Ciasteczka będziemy mogli zrobić.
Dobra, rozwalę te szyby. Ciasteczka?
No.
Nie wiem, nigdy się w takie rzeczy nie bawiłem, jak grałem w Minecrafta.
Ja też nie.
A teraz jakieś creeper activation będzie.
Dlatego ja się maskuję.
Aha, zrozumiem, że coś innego robisz, ale...
Domyślam się co.
Co? Co ty się już domyślasz?
Robię ciasteczka.
A ty mi ciągle tu się wyskakujesz. Dobra, chodź spać, bo...
Nie dojdę.
Ja bym doszedł.
Ja nie jestem tak epicki jak ty.
No nie. Not so epic. Nie mam węgiela nawet.
Jest w tym.
No na pewno.
Wiesz gdzie jest.
Na świecie. Dobra, to tutaj posadzę. Może urośnie więcej przez noc. Co ja chciałem zrobić? Ja chciałem oddać to. Nie, nie pamiętam już, co chciałem zrobić. Co ja chciałem zrobić? Aha, węgiel.
Nie mówiłeś mi.
Węgiel.
Po co robić węgiel?
No, żeby zrobić super erotyczne pochodnie.
Węgiel jest w piecu.
No.
No.
Oj, czekaj, nie mam patyku, bo ty mi żeś zabrał.
Już ich nie mam.
16. O, dzieci się drą na podwórku. No i nie tak, nie tak, nie tak.
Nie ma to jak dzieci drące się z podwórka. Dobra, jest jakaś creepera zapewne tu zaraz znajdę.
Nie zrobię ci chleba.
Tu myślałem, że coś było. Tutaj pochodniuszka. Tutaj. I tutaj. Co to jest? Co to jest? Owca. Chodź, bo już noc. Nie będziemy po nocach się budować.
Ja już nie dojdę.
Gdzie ty jesteś?
W spawnerze.
Jejku, weź jakieś łóżko sobie wykombinuj tam. Zabuduj się i dalej, dalej.
I niby mam wełnę.
No to rób.
Ale się boję.
To mogę tutaj bez skrupułów cię bić. Chodź, bo ludzie chcą spać. Jakieś zombie masters. Jakieś krzesiwko trzeba by było zrobić. Jejku, jejku. No to tak mówię, jeżeli ktoś będzie chciał grać, to może udostępnię swój serwer. Nagramy let's playa wspólnie, a co? Mam nadzieję, że nikt mi tu nic nie porozwala.
Im więcej osób, tym lepiej.
Ale na TS5 może się pomieścić, bo darmowy kanał założyłem. Niestety nie stać mnie, żeby wynajmować.
Mam łóżko.
Tak?
No. Kość oświetlę.
To się oświadczy i idziemy.
Oświetl.
Jejku. Nie zamknąłem déjà vu. Już? Leżysz?
Tak.
No to dobranoc. I wybaczcie taką nocną przygodą.
Dobranoc.
Znaczy przygoda to z założenia coś ciekawego, ale no.
I moje lamienie.
Dobranoc.